Dzień Larry'ego.
To ma być moje życie? Ja, który niegdyś służyłem u książąt i dyplomatów, zepchnięty do roli sprzątaczki. Tego już za wiele! Tadrasel! Tadrasel! Cożeż?
Trafiony! <laughs> O, o. No nie, myślałem, że to Otto. Gramy w ultra niezwyciężonych szpiegów.
A ja jestem ultra doprowadzony do ostateczności! Skoro wy dwaj zamierzacie traktować to miejsce jak chleb, to proszę, ale sami po sobie posprzątajcie!
Wiesz, zrobiłbym to, Larry, serio, ale jestem jakby zajęty.
Ha!
A? A!
E?
Już po tobie, mikrobie! A, dostałem! Chodź no tu!
No pięknie. Kolejna część do wymiany.
Części zapasowe.
Ach. Zmywanie, pranie, odkurzanie. Niestety, taka już dola robota. Nadrzędne istoty takie jak ja, zmuszone służyć niższym gatunkom. To mi nasuwa pewien pomysł.
Chodź, kici, kici, kici.
A masz, drabie!
A! Już ja ci pokażę, knypku! A! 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 Ups.
Jeny, nie mam pojęcia, jak Larry sobie z tym poradzi.
Voila! I za jednym wciśnięciem guzika Wszystkiego najlepszego! A, mam dziś urodziny? A co dostanę? Listę obowiązków. A ja idę wypocząć. Pa, pa! A, nie ma to jak dobrze wykonana robota.
Dziesięć minut przerwy na żarcie! A, o tak! Taka demolka nieźle pobudza apetyt. Mm.
Daj mnie coś! A.
Łap!
A. Ehe.
Eee. O, ale ekstra! Puszka sera w sprayu! O. No dobra, koniec przerwy. Dwa, trzy. Raz, dwa, trzy! A! Kanciarz! A! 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 A!
To ma być moje życie? Cześć! A ty co tu robisz? Miałeś pracować. O wszystko zadbałem. Że jak? Zbudowałem nowego Larry'ego. Wielkie umysły myślą podobnie. Hmm? Nie mówiłem, że możesz to zrobić. Cudowny obraz. Cóż za niezwykła głębia. A, tak sądzisz? Wspaniały. Tak, cóż, jeśli chcesz, zostań, ale praca ma być wykonana.
No, ot to powiedz, jak to jest dostać kopa w zadek od starego Tadrasela?
Co? Przecież to ja ci wkopałem!
Hmm? Chyba w twoich snach. Wypolerowałem ci zadek biblioteczką. Cześć, Larry.
Heh, nawet nic nie poczułem.
Kłamca!
<laughs> Cześć, Larry. Sam jesteś kłamcą!
Hej, Kalar.
A kto się przedtem rozbeczał jak baba?
Nie ja.
A kto? Cześć, Larry!
Nie ja! Cześć, Larry.
Ej, nie zauważyłeś czegoś dziwnego u...
A.
Larry'ego?
Podaj mi drinka, Larry. Witajcie w klubie Larry.
Aaaa!
Tenis, warsztaty malarstwa, kroket.
O, to mi się chyba śni.
Wszyscy do mnie! Spróbuj mnie złapać!
No nie, obudź się, Tad Russell, obudź się!
Z drogi! Uwaga!
Ale jak to możliwe?
No cóż, nie chcieliście pomóc Laremu w obowiązkach, więc zbudował nowego Larry'ego, który zbudował następnego i tak dalej itp. et cetera.
To jakiś obłęd!
Nie czuję się za dobrze.
Trzeba to zaraz wyjaśnić. Musimy odnaleźć Larry'ego.
Tak?
Nie! Prawdziwego Larry'ego!
O, pif paf! Uuu, ciach, ciach! O, pif paf! Uuu, czu, czu! Ucza! Uhu, ucza! Uha! Pif paf! Cza, cza!
Dawaj to! Niech no ja dorwę tego Larry'ego.
Jak to nie mogę z wami zagrać? Jestem pierwowzorem i to moja gra, widzisz?
Własność Larry'ego.
Wybacz, tu jest kolejka. Juhu! A, no nieważne, poszukam czegoś innego. O, może brydżyk? Mogę się przyłączyć? Ej, nie wcinaj się!
Weź numerek.
Ale to ja wymyśliłem! Zaraz, zaraz. Jesteś na liście? Co? Ja tu mieszkam! Spadaj. Och, to jakiś koszmar. O, Tad Russell, Otto! To ja, Larry! Prawdziwy Larry!
Masz jakiś dowód?
Są jak szarańcza, opanowały wszystko! Mieliście dla mnie pracować! Pomóżcie mi się pozbyć tej zarazy!
To to rozumiem.
Wielki konkurs bingo. Tędy.
O, fantastyczne!
Zapraszam na bingo!
Co można wygrać? O, zobaczysz.
Dobra, chłopcy, sayonara!
Odpady.
Cieszę się, że już po wszystkim.
Ja też. Ech, zdrzemnąłem się. Co tu się dzieje? Ech, bingo! Zaraz, chwila. To śluza powietrzna.
Do środka!
Nie, to straszna pomyłka. Ja jestem prawdziwy Larry! Słowo daję!
No dobra, to już po wszystkim.
Tak, dobrze znów mieć tylko prawdziwego Larry'ego.
Tak, prawdziwego Larry'ego. <laughs>
Wiesz, czeka cię sporo sprzątania.
Tak.
A, to Dressel, byłbym zapomniał!
Aaaa! Zaraz ci skórę złoję!